Istnieje super prosty sposób na zdobycie tego, czego pragniesz. Działa tak szybko, że aż dziw, że tak mało osób z tego korzysta. Posłuchajcie. Neville Goddard w jednej z książek opowiada historię mężczyzny, który oddał do pralni swój najlepszy i najdroższy garnitur. Niestety pralnia zgubiła spodnie od tego ukochanego zestawu. Po 2 dniach intensywnych poszukiwań dalej nic, zero śladu po spodniach. Wtedy pracownik pralni zaproponował mężczyźnie zwrot kosztów, żeby mógł sobie kupić nowe spodnie pasujące do marynarki. Ale facet odmówił. On chciał odzyskać swoje spodnie. Powiedział, że nie podpisze żadnych papierów i żeby dali mu spokój. Jego żona wściekła się na pralnię, ale mężczyzna ją uspokajał. Wierzę w prawo pomyślunku, powiedział, mając na myśli prawo przyciągania. No więc co zrobił? Następnego dnia, jadąc do pracy samochodem, wyobraził sobie swoje ciało i poczuł w myśli materiał spodni na nogach. Czuł go naprawdę. Robił tak przez całą drogę do biura i z powrotem do domu. Przez cały czas wyobrażał sobie, że ma na sobie te spodnie. Czuł materiał na udzie, jego fakturę i tak dalej. To wszystko. Następnego dnia pralnia zadzwoniła do żony mężczyzny. Znaleźli spodnie. Okazało się, że były gdzieś schowane i przypięte do garnituru innego klienta, który miał być wkrótce odebrany. Facet odzyskał swoje spodnie. Bum! Przypadek? Nie sądzę. Na tym świecie nie ma przypadków, bez względu na to, jak małe się wydają. Wszystko ma swoją przyczynę. Dobra, więc co Neville chciał przez to powiedzieć? Mówiąc krótko, jeśli potrafisz to poczuć, możesz to mieć. Chodzi więc o coś więcej niż tylko wizualizację tego, czego pragniesz. Możesz przecież zobaczyć coś w głowie, ale i tak w to nie wierzyć. Tak naprawdę chodzi o uczucie, że to, czego pragniesz, jest już twoje. Że już to masz. To jest sekret. Musisz to poczuć. Spróbuj wykorzystać dzisiaj wszystkie swoje zmysły, aby szybciej poczuć twoje marzenie jako realne. I tak jak facet z historii, nie zadowalaj się byle czym, wiesz, o czym mówię. Wiedz, czego chcesz i dotykaj rozwiązania swojego problemu, czegokolwiek pragniesz. Poczuj pieniądze w swoich dłoniach, skórzane fotele w swoim nowym aucie, uścisk ukochanej osoby. Cokolwiek zechcesz. Poczuj, że to już twoje, że to już się stało i trzymaj to w swojej wyobraźni. A potem obserwuj, jak to staje się rzeczywistością w twoim świecie. Dostajesz to, w co wierzysz. W porządku. Jeśli podobało ci się to wideo, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał, a także włącz dzwoneczek, żeby być na bieżąco z innymi materiałami.